W Czytelni Miejskiej i Gminnej Biblioteki Publicznej podsumowano projekt Żarty się nie kończą – Zabawa literaturą. Z tej okazji przygotowano prezentację muzyczno-literacką, która była zwieńczeniem cyklu warsztatów realizowanych na podstawie twórczości Wisławy Szymborskiej.
Założenie było takie, że bawimy się wierszykami, takimi nietypowymi wierszykami Szymborskiej. Bawimy się rytmiczno, muzyczno, dźwiękowo, ruchowo. Więc można powiedzieć, że to taka trochę eurytmika połączona ze słowem, z właściwą artykulacją. Mam nadzieję, że to dotrze, ponieważ współpraca nasza z Zofią Szpikowską ze Studia Piosenki Metro no, opiera się na, na, na musicalu w ogóle, więc jakby to, to taki mini musical powstał rytmiczny, dwa musicale można tak powiedzieć. I oparliśmy się na, na tekstach z tomiku um, um, Wierszyki dla dużych dzieci, rymowanki dla dużych dzieci. E, tego jest sporo, wybraliśmy dwa rodzaje rymowanek.
Podczas przedstawienia grupa dzieci i młodzieży z powiatu wieluńskiego zaprezentowała niezwykłą interpretację wierszy Lepieje o charakterze kulinarnym oraz podróżniczo-literackich limeryków.
Za czym kolejka ta stoi?
Pojadło, pojadło, pojadło.
Na co w kolejce tej czekasz?
Na sadło, na sadło, na sadło.
Co kupisz, gdy dojdziesz?
Pierogi, pierogi, pierogi.
Co przyniesiesz do domu?
Z mięsem!
Ruskie! Ukraińskie!
Truskawkami!
Z jagodami! Z serem!
Z grzybami! Ze szpinakiem! Ja już nie wiem.
Stop! Kuchnia! Wstrzymać pierogi! Klient się waha.
Czy myśli pan o ślubie? Bo jeśli nie, poskarżę tacie.
Ty dziewczyna moja.
Be.
Zwyrodnialec pewien na Seszelach, bardzo lubił hulać na weselach. Nie bacząc na pogróżki, przydeptywał w tańcu truchną nóżki. Sobie tylko
Ach! Druhną nóżki! Druhną nóżki! Druhną nóżki! Druhną nóżki!
Młodzi artyści zabrali publiczność w niesamowitą podróż liryczno-muzyczną, odkrywając nieznaną humorystyczną twórczość Wisławy Szymborskiej.
My jesteśmy z okolic Turowa, znaczy w Turowie w sumie, mieszkamy i po prostu y, było znaleźliśmy takie ogłoszenie, że właśnie są takie zajęcia i stwierdziliśmy, że spróbujemy, zobaczymy, jak to będzie.
Bo też warto próbować i doświadczać nowych różnych rzeczy, dlatego stwierdziłyśmy, że warto.
No i jak się dzisiaj czujecie? Czy to było dla Was ciekawe, czy trudne doświadczenie? Co opowiecie na ten temat?
No, trochę trudu było, bo też trzeba było pracować całe występy, ale fajnie było.
Było bardzo przyjemnie, bardzo mi się podobało, jak będą jeszcze takie zajęcia, to na pewno będę przychodziła. No i było trochę pracy w to włożone, ale udało się.
Reżyseria i koordynacja warsztatów słowno-muzycznych należała do Małgorzaty Lewińskiej, aktorki, Zofii Szpikowskiej, trenerki wokalnej i Dawida Adamskiego, akompaniatora.
To jest absolutnie nietypowy spektakl. To są tak naprawdę improwizacje. Improwizacje, które wynikają z interpretacji tekstu i co zupełnie inne podejście i, i ta literatura, która została wzięta na warsztat, no, obliguje do, do zabawy, do zabawy słowem, do zabawy rytmem, do zabawy dźwiękiem, do mm, tworzenia skojarzeń. Jest to absolutnie niecodzienny projekt. Myślę, że widzowie będą zaskoczeni. I o to chodzi. I o to chodzi, że to, co jest, jest zrobione na tych warsztatach, to jest nieoczywiste.
Autorką projektu Żarty się nie kończą, zabawa literaturą jest bibliotekarka Anna Wypchło, która podczas spotkania podsumowała całe czytelnicze przedsięwzięcie. Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do Shortpressu.